Jeszcze stary.
Mikołaj, dzięki, że, dzięki, że jesteś z nami. Tak sobie myślałem, że dwa najczęściej wymieniane słowa na tej konferencji to jest zdecydowanie A I, to, to nie da się temu zaprzeczyć, a drugi to zmienność. I jest to trochę banał, ale rzeczywiście jak sobie popatrzymy na te ostatnie lata, to tej zmienności jest sporo. COVID, inflacja, oczywiste rzeczy gdzieś po drodze, załamanie tych globalnych łańcuchów dostaw, czy w końcu trudna sprawa, okropna, czyli wojna na wschodzie. I to była prawdziwa terapia szokowa dla firm, dla polskich firm. Ale to też był, była chyba jakaś taka przymusowa transformacja cyfrowa. I ty jesteś człowiekiem, przykładem tego typu transformacji. Kilkanaście lat temu pamiętam, jak prowadziłeś już wtedy bardzo duży e-commerce w Euro R T V A G D, ale wydaje mi się, że to też były takie czasy chyba trochę łatwiejsze, ta technologia była jakby prostsza. Podejrzewam, że ty jako menadżer stawałeś przed wyborami, które były chyba łatwiejsze jakby do, do, do podjęcia decyzji. Potem pracowałeś w grupie C C C, gdzie rozwijałeś takie platformy jak e-obuwie czy, czy Modivo. I w końcu już od dłuższego czasu jesteś w L P P. Widzę w ogóle, że lubisz pracodawców z trzema literkami C C C, L P P. Um, I w L P P robisz bardzo ciekawe rzeczy, bo i tutaj chciałbym się zatrzymać, już będę ci oddawał głos. W L P P poza tym, że oczywiście dzielisz się swoją wiedzą, jeśli chodzi o marketing internetowy, to pracujesz w Silky Coders. Silky Coders to jest software house zbudowany pod flagą L P P. To jest całkiem niesamowite, że olbrzymia firma handlowa, olbrzymia firma odzieżowa ma swój własny software house. Jak to się stało, że właśnie tak alokowaliście swoje zasoby?
To może zacznę od tego, że euro ma cztery literki, a to była pierwsza firma, w której pracowałem.
To prawda, to prawda.
Wiesz co, Silky Coders jest spółką, którą my powołaliśmy dlatego, żeby lepiej się znaleźć i odnaleźć w obszarze technologii. To znaczy, wiesz, to, to jest tak, że wiadomo, że jakby L P P jest głównie skoncentrowany na tym, żeby produkować produkty, kolekcje, wymyślać jak najlepsze ubrania. Natomiast od pewnego czasu widzimy, że jednak mimo wszystko technologia jest elementem, na którym możemy budować trwałą przewagę konkurencyjną. I to w zasadzie dzisiaj retail bez technologii nie istnieje, tak? Więc po to, żeby też przyciągnąć najlepsze talenty z rynku, po to, żeby był zespół, który jest skoncentrowany na tym technologii, powołaliśmy coś, co można porównać w sumie do software house'u. Software house'u, który działa w ramach większej spółki, którą jest L P P, który jest dedykowany pod to, żeby obsługiwać w zasadzie każdy obszar, który w L P P funkcjonuje, tak? Bo obsługujemy zarówno logistykę, jak i dział produktów. W zasadzie z każdym zespołem pracujemy bardzo blisko, jako Silky Coders.
Okej, to pogadajmy trochę o tym. Powiedz mi, jakie warunki muszą, jakie warunki musi spełnić organizacja, żeby być gotowa na to, żeby rzeczywiście w skalowalny sposób adaptować szeroko nowe technologie? Co się musi wydarzyć w firmie, żeby ona była rzeczywiście gotowa na to?
Wiesz co, no, mi się wydaje, że tak jak ja pracowałem we, we wszystkich firmach w zasadzie, to powiedziałbym, że wszystko wychodziło od zarządu. Znaczy bez wizji zarządu do tego, że w ogóle technologia jest potrzebna w firmie, w zasadzie trudno jest mówić o jakiejkolwiek transformacji cyfrowej, czy transformacji, tak jak dzisiaj wszyscy mówią o transformacji w obszarze sztucznej inteligencji, tak? Więc ja bym powiedział takie zdanie software follow strategy. Znaczy najpierw musi być strategia, która mówi o tym, że chce się w firmie w ogóle software tworzyć, chce się go wytwarzać, że na tym się chce budować pewną przewagę konkurencyjną i za tym dopiero powinna firma podążać. Także chyba od tego bym zaczął, że, że jakby wizja zarządu jest chyba pierwszym w ogóle krokiem. I też trzeba sobie powiedzieć, że nie każda firma w ogóle musi jakby rozwijać tą technologię i na to stawiać, natomiast tak jak ja obserwuję spółki, które, w których pracowałem, to w zasadzie we wszystkich ta technologia była bardzo ważna, tak? Albo wraz z tym, jak pracowałem, stawała się coraz ważniejsza. Na to...
Nie, nie da się rozpocząć transformacji bez akceptacji zarządu. To musi być od góry.
Tak, to trzeba jakby wyraźnie powiedzieć, że jakby zarząd jest chyba tutaj kluczowy i nawet pamiętam, jak przychodziłem do swojej pierwszej pracy do, do Euro, to w zasadzie wizja zarządu była taka, żeby postawić na e-commerce, a uwierzcie, że piętnaście lat temu to, że w ogóle e-commerce będzie ważnym kanałem sprzedaży, wcale nie było takie oczywiste, tak? I są przykłady firm chociażby czerwono-białych, które na ten e-commerce nie postawiły w odpowiednim czasie, no i zaczęły mieć po pewnym czasie pewne swoje problemy, tak? Więc ja bym powiedział, że zarząd i jakby w ogóle wizja jest chyba w zasadzie punktem startu, od tego należy po prostu zacząć, tak? Natomiast pytałeś o to, jakie są kluczowe obszary do tego, żeby tą transformację cyfrową przechodzić.
Tak.
Ja bym powiedział, że to są takie, takie trzy filary, tak? Że są dane, bo to w zasadzie technologia na wielkich ilościach danych po prostu musi operować. Jest technologia jako drugi obszar, taki drugi filar i trzeci to są ludzie, tak? I w zasadzie w tych trzech obszarach firma, jeżeli myśli w ogóle o transformacji cyfrowej, musi budować swoje kompetencje, tak? I to chyba wydaje mi się, że od tego należy zacząć.
Czyli dane, technologia, ludzie. Dobra, to zatrzymamy się na chwilkę przy tych danych, bo rzeczywiście jeśli chcemy rozmawiać o technologii, w momencie, w którym teraz wszyscy mówimy chociażby o A I, no to jakby trudno w ogóle dotykać tego tematu, nie rozmawiając o danych. I mm, pamiętam, Statista ostatnio podawała, że w dwudziestym drugim roku tylko, wydaje mi się, że tylko trzydzieści siedem procent firm na świecie była, jakby miała w ogóle umiejętności do tego, żeby wykorzystać dane własne, czyli te first party data, do tego, żeby optymalizować czy personalizować doświadczenia użytkowników na, na stronie. Grupa L P P ma ogromne serwisy, Reserved, Sinsay, reszta marek. Podejrzewam, że macie dostęp do olbrzymiej ilości danych. Czy wy tak naprawdę umiecie z nich korzystać?
Tak, zdecydowanie tak i jakby w ogóle powiedziałbym, że myślę, że trochę taka wojna się zaczęła o w ogóle first party data, to co powiedziałeś, tak? I jakby dzisiaj można powiedzieć, że Google ma dużo większe zbiory danych niż jakakolwiek firma na rynku, natomiast, natomiast rzeczywiście jest tak, że ja od, od dłuższego czasu obserwuję, że retailerzy coraz częściej też te dane pozyskują i potrafią bądź nie potrafią z nich właściwie korzystać, tak? Wydaje mi się, że tak naprawdę największy zbiór danych zostaje generowany po stronie retailerów w momencie, kiedy oni zaczynają rozwijać e-commerce. Tak? No bo powiedziałbym, że w sklepach stacjonarnych te interakcje z klientem są trudne do złapania. Natomiast w momencie, kiedy firma zaczyna rozwijać e-commerce, no to się okazuje, że ten wolumen danych jest ogromny, który ona zaczyna zbierać i po pewnym czasie zaczyna się zastanawiać, jak można inaczej go jeszcze wykorzystywać. Tak? No jeżeli nasze strony odwiedza kilka milionów klientów codziennie, to trochę jest tak, jakby codziennie można było zmierzyć, opomiarować kilka milionów interakcji z prawdziwymi konsumentami. Tak? I my dzisiaj jako L P P te dane zaczynamy wykorzystywać coraz mocniej. I w sumie e-commerce też zmienił swoją funkcję, tak? Bo to nie jest tylko i wyłącznie kanał sprzedażowy, ale to jest też ogromna, ogromny właśnie zasób wiedzy na temat zachowań klienta. Podam wam kilka przykładów, jak te dane wykorzystujemy, bo wydaje mi się, że to miał być...
Tak, tak, jak najbardziej. Konkretny przykład, dawaj, no.
Tak, właśnie miały być konkretne przykłady, to miała być bardzo mięsista yy, rozmowa, więc postaram się podać przykłady. Podam w zasadzie, pierwszy przykład jest taki, że my na przykład obserwujemy mocno to, jaka jest konwersja poszczególnych produktów, tak? I tak jak wcześniej L P P musiało kupować bardzo duże ilości produktów, y, zamawiać i trochę to było tak, że, że raz się te kolekcje udawały, raz się nie udawały, no to teraz widzimy, że e-commerce jest świetnym polem do tego, żeby testować różnego rodzaju produkty i te produkty, które zaczynają się w e-commerce sprzedawać, po prostu potem trafiają do salonów stacjonarnych, tak?
Czy optymalizacja kolekcji jak najbardziej.
Tak, to jest pierwszy taki punkt, na którym my działamy. Drugi punkt, z którego korzystamy, to jest definicja w ogóle tego, co w poszczególnych naszych brandach powinniśmy sprzedawać. Tak? Przykładem jest wprowadzenie tak dawno w marce Reserved produktów w kategorii Home i to, że wprowadziliśmy te produkty, właśnie wynikało z też z analiz tego, czego szukają u nas klienci. Tak? Nie tylko Google ma swoją wyszukiwarkę, każdy e-commerce ma swój własny search, natomiast nie zawsze potrafi i jakby korzystać z tych danych, które klienci wpisują.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, na bazie zachowania użytkownika w waszej wewnętrznej wyszukiwarce zbudowaliście nowy kawałek biznesu.
Tak, dokładnie tak i zresztą myślę, że z poprzedniej, z jednej z poprzednich firm mogę też podać przykład.
W euro fakt uruchomienia kategorii całej I T był, wynikał z tego, że zobaczyliśmy też, że klienci po prostu w-, zaczynają szukać laptopów, bo kiedyś się rozprzedawało tylko pralki i telewizory, tak?
Okej.
Więc to też wynikało z tego, że po prostu klienci się trochę upominali o te produkty, co nie było wcale oczywiste, że te produkty wcale muszą się znaleźć, tak? W, w ofercie euro. Także to jest, myślę, że taki kolejny obszar, w którym wykorzystujemy dane. I trzeci obszar to jest, myślę, warto o tym wspomnieć, że jakby L P P sobie wyobraźcie, że to jest taka firma, która ma czterdzieści krajów pod sobą, tak? Więc my w zasadzie jesteśmy od Helsinek aż po Ateny, jeżeli chodzi o nasze sklepy stacjonarne. W każdym z tych sklepów stacjonarnych oczywiście są różnice kulturowe, pogodowe, tego, co się w danej chwili sprzedaje. No i tutaj bez danych tak naprawdę ciężko by było robić replenishment, czyli dostawy do sklepów stacjonarnych.
Tak.
Tak? My mamy jedną kolekcję, natomiast to, które produkty trafiają do poszczególnych sklepów stacjonarnych, no jakby bez danych nie dałoby się tego tak naprawdę w skuteczny sposób weryfikować i nie dałoby się skutecznie robić właściwych produktów i dostarczyć do sklepów.
Ciekawe przykłady. Um, Mikołaj, mam dla Ciebie buzzword, czyli oczywiście omnichannel. Rzeczywiście jest tak, że no, zachowanie konsumenta w internecie bardzo się zmieniło. Bardzo często decyzje rozpoczynają się gdzieś tam w wyszukiwarce czy u naszych przyjaciół na Facebooku. Potem bardzo często zakupiony towar odbierany jest chociażby w sklepie fizycznym. Taki konsument wraca do, do domu i na przykład opinię pisze jeszcze na laptopie, więc tych ekranów, gdzie, gdzie marka wchodzi w interakcję z klientem, jest, jest bardzo dużo, ale z drugiej strony wcale nie ma tak dużo opisanych, dobrze opisanych na bazie danych case'ów omnichannelowych, czyli sprzedaży wielokanałowej. Czy, czy, czy wam się udało okiełznać ten, ten um, trend, żeby na bazie danych podejmować tutaj w tym obszarze e, decyzje?
<clears throat> Tak, muszę, muszę powiedzieć, że akurat w tym obszarze L P P jest super rozwinięty i tutaj mam porównanie z chociażby poprzednimi firmami, w których pracowałem. Myślę, że jakby perspektywę bardzo mocno zmienia moment, kiedy właśnie firma zaczyna rozumieć, jak dużo klientów pod wpływem strony internetową idzie do sklepów stacjonarnych, tak? To, co nam się udało w L P P zrobić, to dosyć dobrze uruchomić trakowanie tego przepływu pomiędzy kanałami. I dzisiaj mamy pełne zrozumienie tego, ile klientów danego dnia, w danej chwili pod wpływem strony internetowej finalnie dokonało zakupu w sklepie stacjonarnym. To są znowu dane i to jest znowu technologia, którą do tego uruchomiliśmy. I to jest w ogóle niezwykle ciekawe, jak duże różnice wychodzą pomiędzy różnymi kategoriami, tak? Wyobraźcie sobie, że na przykład jest taka kategoria jak odzież dla dzieci, no i widzimy, że tutaj jest trend ewidentnie zakupy typowo internetowe, tak? Wiadomo, że mama z dzieciakiem, jak ma iść do tego sklepu stacjonarnego, to pewnie dostaje już na samą myśl gorączki, Więc mamy ewidentnie wolą kupować te produkty przez internet.
Tak, tak.
Natomiast są takie kategorie jak sukienki dla kobiet, dla dziewczyn i to są takie kategorie, kiedy widzimy, że te klientki wolą dokonywać tego researchu przez internet, natomiast bardzo często finalizują zakup w sklepie stacjonarnym, no po prostu chcą te produkty wcześniej przymierzyć, tak? Jakby świadomość tych przepływów powoduje, że nagle ten zespół e-commerce'owy staje się prawdziwym zespołem omnichannelowym, tak? Widzimy, że te drzwi największe do sklepów stacjonarnych to nie jest to wejście w centrum handlowym, tylko to jest właśnie ta strona internetowa, tak? I wtedy się zaczyna rozmowa o tym, czy tak naprawdę zespół e-commerce'owy nie powinien mieć innych celów. Czy te cele powinny być typowo nastawione na sprzedaż przez internet, czy mimo wszystko oni powinni odpowiadać również za sprzedaż w sklepach stacjonarnych, tak? I
Czyli organizacja, która posiada taki całościowy cel sprzedażowy bez względu na kanał.
Tak, tak. My się oderwaliśmy już dzisiaj w L P P, mogę powiedzieć, od definiowania tak wprost celów sprzedażowych per kanał. Mamy wspólne cele sprzedażowe i to powoduje, że te zespoły rzeczywiście zaczynają myśleć o tym, jak najbardziej optymalnie wykorzystać fakt tego, że klient się pojawił na naszej stronie, tak? Niekoniecznie chcąc na siłę realizować sprzedaż sensu stricte w internecie, tak?
Pamiętam na, na backstage'u wspomniałeś też taki bardzo ciekawy przykład, że na bazie analiz i obserwacji właśnie tych omnichannelowych podjęliście też decyzję o tym, jak zmienić ustawienie, czy jakby design sklepu, bo zorientowaliście się, że ilość osób, która wchodzi do sklepu na bazie online'owej decyzji odebrać swój towar, bardzo chętnie ten towar zmierzy od razu na miejscu, pozwalając wam szybko ten temat, ten, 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 ten ciuch, ten, te ciuchy ewentualnie zwrócić, jeżeli akurat im nie pasuje. I to też była dla was jakiś rodzaj optymalizacji i decyzji o tym, jak, jak zredesignować ten sklep.
Tak, zdecydowanie w ogóle cały jakby układ sklepu od kilku lat sklepów naszych marek się zmienia. No bo my widzimy też, że jakby ta liczba klientów, którzy dokonują odbiorów w sklepach stacjonarnych, po prostu mocno wzrosła, tak? Więc do tego przygotowujemy więcej miejsc, gdzie można te produkty przymierzyć. Do tego też te miejsca, gdzie się przymierza produkty, bardzo często są zlokalizowane blisko tak zwanego zaplecza sklepu, gdzie sprzedawca może pójść po paczkę, przynieść ją klientowi i klient od razu ma blisko przymierzalnię, więc tak, jakby nad tym ciągle pracujemy. No to oczywiście tu jest jeszcze kwestia zwrotów, no bo w naszej kategorii one mają duże znaczenie i tu jest też pewnie jeszcze pole do optymalizacji.
Super. Mikołaj, zanim Dan wygoni nas ze sceny, bo powoli się kończy, zdążymy jeszcze chyba jedno pytanie. Powiedz mi, czy wy w L P P w ogóle traktujecie technologię bardziej jako narzędzie, czy ona już jest jakby na takim priorytecie, że to jest dla was narzędzie do budowania przewag konkurencyjnych? To jest moje jedno pytanie i drugie może ci się uda wszyć. Co myślicie o tym A I, o którym no wszyscy o tym mówią, więc ja też cię muszę zapytać. Czy, czy ty widzisz praktyczne zastosowania teraz u was, u was w waszej kategorii?
E, Wiesz co, to może zacznę od A I, bo to jest chyba taki w sumie, patrząc na ostatnie konferencje, najbardziej chotliwy temat. Tak jak się przez lata chyba ostatnio mówiło o, nie wiem, metaverse, to teraz mam wrażenie, że, że sztuczna inteligencja jest takim tematem, po tym oczywiście jak ChatGPT upublicznił swój algorytm i dał możliwość komunikowania się z, poprzez sztuczną inteligencję, czy ze sztuczną inteligencją.
Tak.
Także na pewno to się jakby zmieniło, tak? Ja powiem, że dla mnie to jest coś takiego, co uważam, że w zasadzie od, na rynku jakby funkcjonuje już od lat. Tylko nie było po prostu tak nazwane, nie, nie było takim buzzwordem. Znaczy my na przykład w L P P widzimy, że w zasadzie większość interakcji z naszymi klientami to są interakcje ze sztuczną inteligencją, tak? Bo mamy cztery rodzaje technologii już dzisiaj uruchomione, które komunikują się.
Mówisz o obszarze customer service, tak?
Tak, mówię o obszarze Customer Contact Center, gdzie rzeczywiście te interakcje z naszymi klientami, czy poprzez czat, czy poprzez infolinię, czy poprzez kanał mailowy są obsługiwane już od dłuższego czasu e, e, poprzez boty, poprzez sztuczną inteligencję. E, I wydaje mi się, że to nie jest wcale nic nowego, tak? Natomiast, natomiast mogę tylko powiedzieć, że my w L P P cały czas pracujemy nad tym, jak dalej z tą technologią, czy z tą możliwością sztucznej inteligencji pracować. Jest, mi się wydaje, jeszcze kilka takich obszarów, gdzie sztuczna inteligencja może być wykorzystana i będzie miała praktyczne zastosowanie, takie bardzo pragmatyczne, tak? Bo jako firma patrzymy po prostu jak każdy retailer na to, jaki jest efekt biznesowy, tak? Nie staramy się chwytać buzzwordów, no bo one po prostu bardzo często przemijają. Jeżeli widzimy, że coś może dać prawdziwą dla nas wartość biznesową, to po to sięgamy. W Contact Center to funkcjonuje już od kilku lat. Myślimy o tym, żeby w kolejnych obszarach zrobić adopcję sztucznej inteligencji, tam gdzie rzeczywiście widzimy, że będzie miało to jakiś praktyczny sens.
Powiedz mi jeszcze na koniec o tych przewagach konkurencyjnych. Czy wy tak traktujecie technologię do, do budowania przewag konkurencyjnych i ścigania się z konkurencją, czy to po prostu jest jakaś taka naturalna ewolucja i wdrażanie tych rzeczy?
Tak, znaczy trak-, traktujemy technologię jako element przewagi konkurencyjnej, chociaż powiem wam, że widzę, że jakby w zasadzie w branży fashion kolekcja i jakość produktu ma kluczowe znaczenie, tak? I od tego pewnie zależy ponad połowa naszej sprzedaży, o tym, jak dobry produkt na dany sezon dział produktu przygotowuje. Natomiast produkt jest też czymś kopiowalnym w dzisiejszych czasach. Więc technologia, chociażby rozwój aplikacji mobilnej, to są takie, powiedziałbym, fundamenty, które dają trudniej kopiowalną przewagę konkurencyjną, tak? Natomiast wracając do poprzedniej mojej wypowiedzi, nie sama technologia się liczy, tak? Bo poza technologią jest jeszcze kwestia umiejętności wykorzystania danych i przede wszystkim ludzie, którzy muszą potrafić z tej technologii korzystać, tak? Więc ci ludzie dobrzy, doświadczeni i przyciąganie w ogóle talentów w zasadzie jest, myślę, wydaje kluczowe, no bo powiedzmy sobie szczerze, że w dzisiejszych czasach przy rozwiązaniach cloudowych technologia jest czymś, co się stało w zasadzie dostępne dla każdego. Małe, średnie, duże przedsiębiorstwa mogą skorzystać z tych samych narzędzi, do C R M-u, do E R P A i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ludzie są w stanie zrobić tą różnicę, jeżeli potrafią na tej technologii w odpowiedni sposób pracować.
Czyli trochę jest tak, że technologia technologią, ale fundamenty retailu od lat są niezachwiane. Cena i produkt.
Dokładnie.
Mikołaj, bardzo dziękuję za, za ciekawą rozmowę. Bardzo Państwu dziękuję za wysłuchanie nas i miłego dnia. Dzięki. Dziękujemy.
Dzięki. Dziękuję.